Dany jest kwadrat o przeciwległych wierzchołkach A 3, 1, C minus 1, 3. Wyznacz długość boku tego kwadratu. Mamy kwadrat. AC jest przekątną, czyli przekątną w kwadracie. Korzystamy ze wzoru D równa się A pierwiastek z 2. Obliczmy długość przekątnej AC, korzystamy ze wzoru na długość odcinka. Czyli mamy pod pierwiastkiem 3 plus 1 do kwadratu plus 3 minus 1 do kwadratu. Daje nam to 4 kwadrat plus 2 kwadrat pod pierwiastkiem. Czyli 16 plus 4 pod pierwiastkiem daje nam pierwiastek z 20. Pamiętajmy, że jeżeli jest taka możliwość wyłączenia czynnika przed pierwiastek, to wyłączamy. Czyli nasza przekątna to jest 2 pierwiastek z 5. Teraz możemy tę długość przekątnej porównać ze wzorem, czyli a pierwiastek z 2 będzie równy 2 pierwiastek z 5. Dzielimy teraz przez pierwiastek z 2, czyli a będzie równy 2 pierwiastek z 5 przez pierwiastek z 2. Usuwamy teraz niewymierność, czyli licznik i mianownik wymnóżmy przez pierwiastek z 2, daje nam to 2 pierwiastek z 10 przez 2. Teraz dwójki możemy ładnie skrócić, czyli długość boku tego kwadratu będzie wynosiła pierwiastek z 10.